Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go!
Co? Kontenerowiec Roro sumuje.
Zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera, kalesony oficera.
Port chyba twarą ładunek.
Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz góry tam, jak i znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go! Zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera, kalesony oficera, sieć jeżowców, jedną żabę. Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz góry tam, jak i znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik, hej, hej, roluj go! Zwiało nam z pokładu skrzynki pełne śledzia i sardynki, kosze krabów, beczkę sera, kalesony oficera, sieć jeżowców, jedną żabę, kapitańską zmyło babę.
Kontenerowiec Roro sumuje. Port chyba twarą ładunek.
Taki był cholerny sztorm, hej, znowu zmyło coś, zniknął w morzu jakiś gość. Hej, policz góry tam, jak i znowu zmyło kram. Kiedy szliśmy przez Pacyfik,